Siemanko, z tej strony Seba V jeden, a ze mną jest...
Randall P L, czołóweczka, serdeczne powitanie w Survivala granie. Zgadza się, to jest Survivors. Co? Co ci jest?
On tam jest! On tam jest!
Co?
Co tam?
Gdzie jest?
Za tobą!
A weź.
Janusz, za tobą! Nie wierzysz?
Aaaa! Jest tam.
Zara. Siemano, z tej strony Seba V jeden, a ze mną jest...
Randall P L, czołóweczka, serdeczne powitanie w Survivala granie. Tak, tym razem to jest Survivors.
I takie sranie.
Jeszcze raz, nie usłyszałem cię.
Tak. Takie sranie w banie, że hej.
Tak, y, gramy w Surviversa, to jest wersja Slendera, y, przegląd-, nie przeglądarkowego, tylko po prostu wersja Slendera, tyle że nas goni wilkołak.
Przeglądarka.
Jest, jesteśmy inżynierami takim jak z Team Fortressa.
Jest Tam, widzisz?
Co?
Ja go widzę. Ja go widzę, on tam.
Co?
O! Uciekł. Jest coraz bliżej nas, coraz bliżej nas. Ty prowadź.
No idź przodem, idź przodem. <laughs> Przodem, a nie tyłem. <laughs> Dobra, ty idź tak, ja, ja obczajam twoje tyły, a ty moje. No idziemy.
Dobra.
Za pięć metrów skręć w lewo.
A tak.
Nie to lewo.
Chyba ty. Wiesz.
Ro-, robisz koło.
Oj.
Przestań.
Chyba ty.
A jest za tobą, jest za tobą, jest za tobą.
Za tobą. Ej, za tobą jest.
Co ty gadasz?
No tam się świeci. Zobaczysz na nagraniu. Ej, on jest coraz bliżej. Widzisz?
No widzę, świeci się. Jest.
On jest za mną?
No jest tam, kurde. Skurczysyn.
Ej, za mną.
No, nie, za tobą nie ma. Idź, idź, możesz się obrócić.
Serio?
No idź, idź, nie ma go. Drzewo, a.
<laughs> O, kurczę, on jest cały czas...
No serio, idź już, idź już serio przodem.
Dobra, nie. O, zlagował mnie.
Ej, nie biegnij, czekaj. A! Przeleciałem się, okej.
<laughs> Ale mi raczy. Oła, weź prowadź ty.
Nie no, pójdziesz. Przynajmniej zleci nam wolniej. Obróć się, czy jest.
On jest... Nie.
No tak, bo to ty jesteś prowadzący. Co jest? Halo, Seba?
Nie. Tam, no nie ma, nie ma. O nie, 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 Andrzeju, tak się nie bawimy.
Co?
On tam jest.
Ja go nie widzę. Jest, jest!
A, dobra, popuściłem w kocie.
Skurczysyn. E, gdzie ty jesteś? A dobra, widzę cię. E, on jest coraz bliżej, jest coraz bliżej.
Skurczybyk. Serio?
No, on się rusza.
O, zlaczył mnie.
Idź przodem.
Nie, bo mnie laczy trochę. <gasps> Nie, Andrzeju, Andrzeju, tak się nie bawimy.
O kurde.
On jest, on jest taki dziki.
Gdzie jesteś?
Uciekam.
Nie widzę cię, ej! Seba, nie zostawiaj mnie!
<laughs> To ty się boisz? O, widzę cię. Czekaj, stój.
Seba!
Stój, Andrzeju.
Chodź tu! Wyjdź przede mnie tak, żebym cię widział.
Kysz. Odwróć się. Uaaaa.
Jest tam! Żartuję.
Tak?
Nie ma. To jak, ja prowadzę?
Tak, teraz twoja kolej.
Ale może... Ła! Jest za nami, jest za nami, nie odwracaj się!
Co ty? Nie mam...
No, idziesz za mną?
Nie.
No co, co ty? Idziesz za mną?
Tak, chyba.
O. Dobra, teraz go nie ma. Idziemy.
Nie mam latarki.
Super.
Uciekłam.
No, Seba. Włącz latarkę.
Nie, uciekam, na serio, nie ma mnie. A, on tam jest. Uciekam, uciekam.
No Seba.
Na serio. Ej, gdzie ty jesteś?
Polak mały. Serio, no ja, ja jestem obok jakiegoś domku. Jesteś za mną?
Nie. A kysz, a kysz, a kysz.
No ty idź przodem, ty robisz za dużo żartów, to jest gra na poważnie.
Dobrze.
Zawracamy.
<laughs> Nie.
Tak, nie ma go tam.
Aaa!
Co ty, nie ma go. Co, jest... A!
Za tobą jest.
Zbił mnie. On mnie zbił.
Am, am!
Ło, kurde!
Daj buziaczka tatusiowi.
On mnie zbił. Seba.
Zabił, zjadł mnie.
A. Co ty gadasz?
Zjadł mnie.
Serio?
No.
No to zrobimy cięcie, co? Serio cię zabił?
No.
No to robimy cięcie, kochani. No to widzimy się za momencik.
Leczyło. Tak.
Dobrze, no, bo ja nie włączyłem nagrywania. Okej, teraz jesteśmy. No, Se- Seba, jestem za tobą. Prowadź. Tym razem ty prowadzisz.
Bo mnie zje.
Idź!
No dobrze.
Nie gadaj.
Będę kobietą.
Hmm.
Ła, mnie laczy.
Ale nie biegnij, się nie chcę cię z tobą ścigać.
Ta la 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 la. <laughs>
Co za gnój.
Ja chcę, żeby mi pierwszego anioł.
No to super.
A, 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 czekaj, odwróciłem się, nie, okej, no, bo, bo, bo nie wiedziałem, kurczę, a, czekaj, rękawy se podwinę, no bo, kurde, ja tu w bluzie gram, chory jestem, to musiałem mieć bluzę. No co ty do tyłem chodzisz? Dobra, dawaj tak tyłem jak ostatnio, ja, ja będę krył twoje tyły, a ty moje.
A co jest za mną?
Nic. No, idziemy.
Co?
A, on tam jest! Nie idź, nie idź dalej, on tam jest.
Serio?
No, jest. Cof, cofamy, cofamy.
Jest bliżej?
Cofamy. Cofamy.
Serio jest dalej?
Serio, on tam dalej jest.
Mogę się odwrócić?
Cofamy? Nie. No to się obróć, ale... Yy, Okej, znikło. Możemy iść. O nie, on tam dalej jest. Obróć się. Wi- widać jego ślepia.
Aha.
No, idziemy. Chodź za mną. Dobra, to ja idę za, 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 idź tam, idź, idź. Idź, idę za tobą.
O nie. O nie. O nie. O nie. Nie.
<laughs>
Swędzi mnie czaszka mózgowa. Podrapię się nogą. Kolanem.
Pod, podrap się czołem.
Zębami. Ej, odwróć się.
Oczami tak, i tak gałki oczne z oczodu wypadają i się drapiesz. Co? Cze, czemu, czemu, czemu cofasz?
Odwróć się. Odwróć się, ja przed tobą. O, no idź przede mnie. Nie ma go tam.
Jak ja?
No i jest tam za mną?
No.
Jest?
Nie ma.
Dobra, chodź. Teraz ty prowadzisz.
Co?
Teraz ty prowadzisz.
Teraz ja idę tyłem. No to chodź.
Tak. Co?
No chodź, chodź, chodź.
No idę.
Wiesz, wiesz co, jestem trochę... Jestem, jestem trochę zmęczony, postaw dispa.
Nie mogę.
Put dispenser here.
Bum.
Kurczę, nie mam metalu.
Tada.
No, no i jak teraz działko zrobimy? Jak upolujemy wilkowi łaka?
Życie. Ruaka. Znowu go drzewo. Idź przodem, nie ma przed tobą nikogo.
Co? Na pewno?
No.
Ale nie, ty, ty, idź, ty idź przodem, bo ty masz tendencję, by mnie wrabiać.
No nie, no serio mówię.
No idź. Kurde, kruk głupi.
No dobra.
Ja się tu zaraz posram, mam dosłownie Co w dupie.
A mi cieknie nogawkami.
<laughs> Micza byłem. <laughs>
Biegniesz za mną?
Biegnę za tobą. A ty się obijesz od drzewa.
Lalalalalalala.
Eee, no czemu zawracasz? Jeszcze trochę bym cię zgubił.
Wiem. Wow.
Co? O, jest tam. A nie, to tylko mój brat na monitorze. <laughs>
Lol.
Znajdziemy w ogóle dzisiaj jakiś plakat.
No. Z Justina Biebera.
Odwróć się, czy jest za mną.
Nie.
Tak.
Mm. Te... Nie.
Okej, idziemy dalej.
Dlaczego ja mam się odwracać?
No bo ostatnio się odwracałem.
No ta, jasne, jasne.
No a nie? Kurde, no nie biegnij.
Lalalalalalala.
E, coś tu jest, coś tu jest.
Chcesz kartkę? Sobie idź.
Nie, idziemy razem. Idź przodem.
Ale, ale ja się boję po tą kartkę iść. Mam klaustrofobię.
Ja też. No idź, proszę cię, Seba. Musimy coś dzisiaj znaleźć.
Już idę.
Twoja postać tak śmiesznie laguje.
Wiem. Za dużo mam rzeczy włączonych.
No to mówiłem byś... O Boże!
Co?
Wziął mnie, złapał. Jest za tobą. Uciekaj, on jest za tobą. Za tobą.
Mua.
E, ja, jak ty, jak ja umarłem, to byłem kamerką na twoich plecach.
Dziękuję.
On był za tobą, chłopie.
To tak. To tak. Y, dziękujemy za oglądanie.
Nie. Jeszcze nie teraz. Kręcimy dalej, dawaj. Czekaj, jak to włączyć?
Dobra.
Dobra, to po, chyba no, wygląda na to, że musimy to zrobić małe cięcie, bo nie ma tutaj żadnej kontynuacji, więc trzeba od nowa włączyć grę. Także widzimy się za moment. Dobrze, kochani, już jesteśmy. Jak tam Seba? Seba, ty już jesteś? Seba?
Tak, jestem.
No, dobrze. Dobrze.
Teraz ty prowadzisz.
Ja prowadzę, no to dobra, to... Ale masz iść za mną.
Ej, nie tak szybko.
Co? Co szybko?
Panie. No to idź.
Chodź, chodź. Ale włącz latarkę.
A ty poszłeś. Gdzie jesteś?
I na pewno szedłeś za mną?
No, chyba.
No chyba.
Buga, buga, buga.
A ja jest za nami, jest za nami! Uciekaj, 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 uciekaj!
O, przecież widziałem go.
<laughs>
Idziesz za mną?
No. I go łapam.
Odwróć się, odwróć się, czy jest.
<laughs> Chyba ty. Nie, bo patrz.
Dobra, ja się odwrócę.
Ja jestem...
Jest za nami, jest za nami, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Zauważyłem. Słyszałem twoje krzyki. Łaha! Czemu kanionem? O kurde.
Jest, mam pierwszy plakat.
Skocz. Szybko, bo on tam jest. Łap, łap, uciekaj. Jak ty wyszedł na górę?
Idziesz za mną?
Tak, jest za nami.
A, był przede mną przez chwilę.
O kurde.
Zginąłeś?
Tak. No bo wys- chciał wyskoczyć na ciebie, ale ja byłem za tobą, więc hopsnął mnie.
Aha.
No nic. Ja będę tylko operatorką kamerki. Czekaj, czekaj, zobaczę, czy jest tam ktoś.
Aha. Jesteś, jesteś kamerą na mych plecach.
Nie mogę. Dlaczego? Tam jest kartka chyba.
No.
No idź tam biegnij. A, mówiłem, że kartka?
No ja, ja też się zauważyłem.
Cicho bądź. Ale ja ci ją pokazałem. Czekaj, czemu jesteś w samolocie? A ja nie, mo nie mogę się odwracać.
No, no.
Nie mogę odwracać pleców.
Szkoda.
Hmm.
Czekaj, sprawdzę, czy idzie. O kurwa.
Spokojnie, Randalu, spokojnie.
No, sorry, ale mnie zawsze pono ponoszą emocje.
Randalu, ty wandalu.
Tak. A Seba kamerą na mych plecach.
<laughs> Tak co wyobraź się. Typek, który siedzi mu na plecach.
Tak. A kurwa! Jezus, przepraszam, przepraszam za...
Gdzie?
Przepraszam za słownictwo, ale po prostu emocje mnie ponoszą.
Hmm.
Nie no, ja się poddaję. Masz, zjedz mnie. Teraz, no popatrz jaki cham.
Co?
Popa- widziałeś jaki cham?
No wiem, wiem. Teraz go nie ma, jak się.
I nie chciał mnie zjeść, no popatrz no. A jak ja nie chciałem, no to nie, chciał, ale jak ja chciałem, no to nie chciał.
Zgaś lat... lat... Zgaś latarkę. Zgaś latarkę. No. Uuu. Ale zimno.
O, tam są jakieś białe światełka.
O, tu będzie kartka. Na jednym z punktów.
Tak?
No. Wiem, bo grałem. Ale na którym to nie pamiętam.
Dobra, mi się nie chce. Nie, nie możesz zobaczyć, czy idzie za mną.
No. No nie, jest.
Jest za mną?
Chyba.
No, jest za mną, idzie.
No jest. No, jest.
Blisko?
No. A czy już nie?
Już go nie ma.
No i zobacz. No zobacz, tam są takie światełka już. Powoli.
Ale czy, czy on jest za mną?
No nie, teraz już nie jest daleko od ciebie, ale jest.
Ale był.
Był i jest.
Czyli są tylko jego ślepia?
Tak, teraz już powoli znikają. O, mówię, zniknęły.
Okej. Czyli zaraz zginę. Nie no, ja się poddaję.
O, tu.
Niech on mnie...
Chatnie się. O, widziałem, że tam
O kur... Zjedz mnie.
biegnie.
Zjedz mnie.
Uciekł.
Zjedz mnie.
O.
Dziękuję. O Boże, no przepra prze, prze, przepraszam za moje tchórzostwo, ale po prostu musiałem, musiałem się poddać.
Dziękuję za uwagę.
No ja sam po prostu w to nie mogę grać, no. Se, Seba, jak mogłeś mi to zrobić i dać mu się zjeść, no. Je, je, jestem na ciebie złe.
Mm. No bo trzeba było nie uciekać.
No to jak, żegnamy się, no nie? No.
Tak.
No to dziękujemy za oglądanie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
Oceniajcie. Oceniajcie, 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 oceniajcie. A, to na razie.
Dokładnie.
Cześć i czołem.
No to na razie, no.
Ruskiej z rosołem.
No, <laughs> na razie czołem i cześć.